Jesteśmy na E U Youth Conference. Jest to wydarzenie, które jest częścią polskiej prezydencji w Radzie Europy. Jest to szansa na spotkanie się młodych ludzi z całej Europy i rozmawianie o bieżących problemach i trudnościach w konkretnych obszarach tematycznych, które związane są z tak zwanymi celami młodzieżowymi.
Good morning, ladies and gentlemen. It is a great pleasure for me as a Minister of Education of Poland to host you all in Lublin. You are the core of Europe. This is the belief we are sharing, because we know that there will be no changes in the European Union if young people wouldn't join.
Lublin jest idealnym miejscem na takie konferencje, szczególnie po dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jak świętowaliśmy tytuł Europejskiej Stolicy Młodzieży, to widać było po prostu rozwój i zmianę perspektywy trochę, jak miasto postrzega aktywność młodych i młodzi serio mają ten głos.
Młodzież właśnie tutaj może się dowiadywać, ale jednocześnie realnie wpływać na to, co się dzieje w Europie, w Unii Europejskiej, w Radzie Unii Europejskiej, mówić o tym, czego potrzebują, jakie powinny być kierunki rozwoju, co myślą o tym wszystkim, co się dzieje. Także jest to wydarzenie, które realnie oddaje głos młodym ludziom nie tylko z Lublina, ale też z całej Europy.
These experiences have proved is that young Europeans are highly, highly motivated, highly motivated to stand up for what they believe in, highly motivated to build a brighter future, and highly motivated to play a part in realizing it.
Please follow your dreams. You can achieve whatever you want if you follow your dreams.
We need hope. The young people of Europe are watching. History is watching us as well. So let's make sure that we get it right.
Because this is our Europe, and its history will be shaped by those who refuse to stand still and those who dare to dream.